O, Miałaś rację, Iga. Dwunasta znaczy północ, to perfekt muza na deskorolkę. U, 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 u.
Mówiłam? K-pop zmienia wszystko na lepsze!
Dobra, Jun, sprawdzimy, czy mi ulepszy mój nowy trik. Ha! O, o! O!
Bum!
O, no nie! Nie cierpię tych kotów!
O rety, Rozalko, nic ci się nie stało?
Ze mną w porządku, ale z deskorolką nie bardzo.
Au! Au! Au!
Panie Nakamura, co się stało? Czyżby koty i was dopadły?
Nie, nadwyrężyłem sobie plecy, jednak łyżwy są nie dla mnie.
Możemy panu wyprowadzić Nelsona. <laughs>
Naprawdę? Bardzo byście mi pomogły. Dziękuję, dziewczynki. Zaraz wam coś dam za fatygę.
Uch. O, nie musi pan płacić.
Nonsens. Za wyprowadzanie psów zwykle się płaci.
O! Hmm, mogłybyśmy z Igą regularnie wyprowadzać Nelsona, gdyby pan chciał. Muszę uzbierać na nową deskorolkę.
A ja zbieram na naturalnej wielkości podobiznę Juna Kwana.
A?
Czyż nie jest cudowny? Spróbuj się we mnie nie zakochać!
Bardzo by mi odpowiadało, gdybyście wyprowadzały Nelsona. Tylko pamiętajcie, żeby nie spuszczać go ze smyczy, bo pewien rakarz nic tylko wypisuje wszystkim mandaty. Raz, raz, raz.
Jasne, będziemy ostrożne.
A czy mogłybyście mnie obrócić, żebym dał radę wejść do budynku?
Dobra, jeśli będziemy wyprowadzać Nelsona raz dziennie, pięć razy w tygodniu, cztery tygodnie w miesiącu, to zgromadzimy potrzebną kwotę w dwa i pół miesiąca.
Jejku, tak strasznie długo trzeba czekać. Iga, mam pomysł. Może znajdziemy więcej psów do wyprowadzania.
I uszkodzimy ich właścicielom plecy?
Myślałam raczej, żeby ich zapytać, czy nie chcieliby, żeby im wyprowadzać psa.
Racja, też dobry sposób. Lecimy?
Do nas to w tę stronę.
Wiedziałam!
Wielkie dzięki, dziewczynki. Tylko pamiętajcie proszę, ninja zawsze i wszędzie potrafi zapaść w sen.
Jasne.
Cuidado! Zwracajcie pilną uwagę na jaskierkę, muchachos. Y, inaczej zeżre wszystko, co zobaczy.
O, jaka słodziutka psinka. O. Jasne. Dobra, teraz przy trzech psach potrzebne fundusze pozyskamy za...
Salon urody Margarity.
Y, trzy psy, pięć dni i jeden w rozumie...
Za trzy i pół tygodnia.
Ekstra!
Hmm, a ile by to było, gdybyśmy dodały jeszcze dwa psy?
Podoba mi się twój tok myślenia.
Jesteście pewne, że sobie poradzicie z taką psią gromadą?
O tak, moja mama pracuje w zoo, więc jestem ekspertką od zwierząt. Ue. <laughs>
Recuerden, Pusia jada wyłącznie organiczną psią karmę. Tylko to i nada mas. A korniszon uwielbia kałuże, więc bądźcie ostrożne. Nie chcę, żeby mi się ubłociła.
Jasne!
A jeszcze jedno.
Okej, dzięki, Margarito. Na razie.
Hmm.
Witam, panie! Widzę, że rozkręcacie interesik. Gratulacje! Sądzę, że możemy sobie pomóc. E, zapraszam do mojego biura.
Hmm. Twojemu biuru przydałby się remont.
O co chodzi, Karol? Jesteśmy zajęte.
Będę się streszczać. Zapłacę wam cztery dolary dziennie za wyprowadzanie lala.
Abuelo nie płaci ci pięciu dolarów za wyprowadzenie lala? Czemu miałbyś nam odpalać cztery?
To moja prowizja! Czy wy nie macie pojęcia o kapitalizmie?
Zapomnij, Karol.
Rozalko, proszę pozwól do mojego biura. <clears throat> Cztery dolce to cztery dolce.
<laughs> Ona skumała.
Spoko. Karol, dawaj tę kasę.
E, a macie może wydać z pięćdziesięciu?
Dzień dobry.
Rozalka, czyżbyście dziewczynki rozkręcały psi biznes?
Tak, wie pan, dałybyśmy radę wziąć jeszcze parę.
No nie wiem, macie już dużo psów.
O, jej mama pracuje w zoo, więc jesteśmy ekspertkami od zwierząt.
No dobrze, przekonałyście mnie, więc to są Wielki Tadziu i Mały Staś.
A dla mnie wyglądają na ten sam rozmiar.
Szkoda, że nie widzicie. Musicie wiedzieć dwie rzeczy. Wielki Tadziu kocha ganiać wiewiórki, a ten tu geniusz uważa się za kota, więc co poradzić?
Wiewiórki.
Koty, jasne.